O, ruszyło. Dzień dobry. E, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Wojciech Herra i jak w co drugi piątek miesiąca zabieram Was na Power Walk. No, aż w naturalny sposób chciałbym zapytać... O Jezu, jak pięknie ptaki śpiewają. Przepraszam, ale rozkojarzyłem się. Eee, chciałbym Was zapytać, co u Was słychać? Eee, dlaczego? No bo właściwie mógłbym sobie odpowiedzieć, że jesteście ludźmi, e, którzy są dobrze wychowani i tacy społecznie sprawni, więc jak już mi powiecie, co u was słychać, to pewnie później spytacie, a co u ciebie? No właśnie. A ponieważ formuła tego Power Walka ze mną jest trochę właśnie w stylu co u mnie, czyli co się wydarzyło przez ostatnie dwa tygodnie i do jakich refleksji, przemyśleń to, co się wydarzyło, mnie zaprowadziło i skierowało, no to w takim razie chętnie Wam o tym odpowiem. Zacznę od tego, co faktycznie mnie dość mocno poruszyło, a mianowicie odcinek dobrej rozmowy z poprzedniego tygodnia, czyli nie najnowszy. E, najnowszy, który jest opublikowany, jest o śmierci. E, drugi odcinek o śmierci, bardzo trudny, e, wzruszający, ale poprzedni był o dobrych radach. No, taki trochę wujek dobra rada, czyli jakie były najgorsze rady, które otrzymaliśmy od innych, lub też jakie były najgorsze rady, które daliśmy innym. I po pierwsze ten odcinek trochę wyjaśnia, ja, jeżeli ktoś na przykład ma jakąś potrzebę e, lepszego poznania mnie, e, to ja zachęcam do tego odcinka, bo on jest dla mnie dość chyba ważny i osobisty, chyba drugi odcinek po e, tym o introwersji, kiedy trochę tłumaczę moje zachowania społeczne i dlaczego ja nie lubię dawać dobrych rad. E, pewnie głównie dlatego, że nie lubię brać odpowiedzialności. E, ale w tym odcinku pojawiło się pewne bardzo ważne hasło. Co cię nie zabije, to cię wzmocni. Ha! I tu oczywiście w naturalny sposób się odpaliłem, e, bo to jest jedna z tych rzeczy, która mnie mm, chyba bardzo mocno wprawia w no, poruszenie, która aktywizuje mój autonomiczny układ nerwowy, e, <laughs> czyli generalnie faktycznie mnie pobudza. E, a mianowicie to jest jedna z tych pierdół, e, która mnie po prostu doprowadza do szału. Znaczy, co cię nie zabije, to cię nie zabije, koniec. Nie należy doszukiwać się jakichś magicznych e, rzeczy w trudnych e, sytuacjach. I oczywiście ja naprawdę głęboko wierzę, że w większości trudnych sytuacji może być ukryta jakaś dobra rzecz. E, oczywiście nie we wszystkich są e, straty, w których nic dobrego nie da się znaleźć. E, kropka. Ale faktycznie ten. I wtedy zacząłem sobie myśleć trochę, kurde, porozmawiajmy w ogóle o tym, dlaczego my tak bardzo jednakże musimy chronić kilka rzeczy. Dzisiaj jest matura, znaczy teraz cały czas są matury. Jeszcze jest tydzień maturalny. Wydaje mi się, że jest piątek, więc e, maturzyści mają egzaminy ustne, ale mogę się mylić, szczerze mówiąc, bo może to jest jakoś inaczej ułożone. E, więc pomyślałem sobie, że jest kilka rzeczy, które pewnie warto byłoby, żebyśmy znali. Z perspektywy e, twardości, bo o niej chcę trochę rozmawiać, że te jakby rzeczy, które generalnie mają nas nie zabijać, to jest wzmacniać. Ja bym chciał chyba, żebyśmy wrócili do trochę materiałoznawstwa, do tego, czego się e, uczymy na, e, na pewnych, e, pewnych rzeczach, a mianowicie mikropęknięcia. Tak, ja faktycznie jakby sport, z którego się e, wywodzę, to deskorolka. Deskorolka taki sport, w którym się łamie kilka rzeczy. Ja na przykład kiedyś złamałem naraz dwie ręce, ale to w ogóle nie o tym. Najczęściej łamie się deka i łamie się tą deskę. I deska nigdy nie pęka jednorazowo. Znaczy jak faktycznie lądujesz schody najczęściej, albo robisz rurki, albo robisz wysokie sk- ten to raz na jakiś czas faktycznie upadniesz na deskę niestosownie, ona po prostu pęka. I to nigdy nie jest pęknięcie jednorazowe. Tylko ona najprawdopodobniej często te, ten blat, który z reguły jest tam sklejony z siedmiu warstw sklejki klonowej, ona po prostu mini są takie, jakby się do, dociąża, jest takie mikropęknięcie, jego nie widać, nie widać, te mikropęknięcia powodują, że któregoś pięknego dnia lądujesz na deskę i ona pęka całkowicie. Tak, przez kilkanaście lat pracowałem dla Harley'a, więc jakby dużo miałem szkoleń z produktów motocyklowych, rzecz, którą też z- została ze mną w pamięci bardzo mocno, to jeżeli kask upadnie ci nawet z niewielkiej wysokości, spadnie ci, nie wiem, ze stołu, spadnie ci z rączki motocykla i upadnie na ziemię, struktura tego kasku właściwie już jest naruszona, pojawia się mikropęknięcie, powinniśmy go wymienić, żeby jeżeli chcemy naprawdę dbać o swoją głowę, bo on już nie działa prawidłowo. To samo dotyczy kasku rowerowego. Jeżeli faktycznie będziesz miał e, albo upadek faktyczny, który ci spowoduje, że ten kask ci zadziała, nawet jeżeli on nie będzie jakoś bardzo mocno groźny, ale uderzysz kaskiem o ziemię, albo ci ten kask spadnie, należy go wymienić, jeżeli ma w pełni działać. I krótko mówiąc, co cię nie zabije, to cię naruszy.
I teraz to, co wiemy o naruszeniach z perspektywy fizycznej, to wiemy o tym, że generalnie jakby, nie wiem, jeżeli mamy na przykład poważną ranę, to tam się pojawia zabliźnienie. Zabliźnienie jest sposobem, w którym skóra się zrosła, natomiast w naturalny sposób zostawiła ślad i ten ślad powoduje, że ona nie jest już w tym miejscu tak bardzo elastyczna. I tym, powiedziałbym, długą hiperbolą, takim długim lotem dochodzę do takiego momentu, o którym chcę dzisiaj sobie chyba z wami najbardziej porozmawiać, bo to jest coś, co mnie faktycznie fascynuje, jak my bardzo wprowadzamy w główne elementy zdrowia siłę i twardość, a nie elastyczność. Bo zwróćcie uwagę, jak mówimy na przykład o zdrowiu psychicznym, to mówimy o odporności psychicznej, mówimy o twardych charakterach, mówimy o tym, że faktycznie trzeba nie poddawać się pewnym elementom. A z drugiej strony, jak mówimy o zdrowiu fizycznym, to znowu mówimy o tym, żeby być, nie wiem, odpornym na różne rzeczy. Mało tego, jak na przykład chcemy powiedzieć, że ktoś jest zdrowy, to mówimy, że jest tak silny. Hmm. I teraz, czy siła powinna być synonimem zdrowia? Jest jeszcze jedno zdrowie, o którym chyba znowu jest taki moment, o którym chcę powiedzieć, czyli zdrowie społeczne. Zdrowie społeczne, które jest w ogóle bardzo ważnym elementem e, triady zdrowia, czyli zdrowie fizyczne, zdrowie mentalne i zdrowie społeczne, czyli zdrowe ciało, zdrowe ja sam ze sobą i zdrowe ja z innymi ludźmi. E, I zdrowie społeczne to w ogóle znowu mi się poruszyło, mi się pojawiło w ciągu ostatniego czasu z jednego bardzo prostego powodu. E, I to chyba mogę zdradzić, a jak nie, to Mateusz e, spacerujący tak mi obiecał, że tak, tak mi napisał, właściwie ja nie, nie oczekiwałem żadnej obietnicy. W tej chwili po Sopockim Hipodromie, miejsce, w którym mam bardzo dużo anegdot e, związanych, ale to z bardzo prostego powodu. E, w swoich zachowaniach kompulsywnych był taki moment, że grałem na koniach. E, I zarówno warszawskie wyścigi konne, na które zabierał mnie mój świętej pamięci dziadek, e, który miał faktycznie cudowne nałogi, e, czyli oprócz e, alkoholu i kobiet kochał hazard. E, E, I ten <laughs> hazard faktycznie w postaci koni gdzieś mi zaszczepił, a nawet w pewnym momencie wydawało mi się, że znam się na koniach, w sensie jakby faktycznie mój sposób myślenia kompulsywnego powiedział, polegał na tym, że robiłem dużo analiz, znałem większość dżokejów jeżdżących dla poszczególnych hodowców, znałem większość hodowców, e, znałem, <laughs> znałem jakby konie, statystyki, ale kiedyś być może o tym opowiem, jak e, e, historia dżokeja Skrzydło, którego przygotowywałem do zawodów, to jest straszna śmieszna historia. Nieważne, przepraszam, bo znowu odpłynąłem anegdotycznie w kierunku tego, żeby powiedzieć, że Mateusz jest na hipodromie i właściwie na tym powinienem powiedzieć kropka. Właściwie ta informacja nie jest aż taka istotna e, dla tego, co chcę powiedzieć, ale znowu mnie gdzieś to skierowało. Chodzi o to, bo chcę obgadać e, Mateusza, ponieważ mam taką filozofię, że nie należy mówić o ludziach nieobecnych i to jest jedna z rzeczy, w którą diabelnie wierzę, to chciałem <laughs> podkreślić, że to, że będę mówił teraz o Mateuszu, e, to mówię ci, Mateusz, w twarz, a nie, że e, e, tutaj sobie śmieszkujemy i udajemy, że ciebie nie ma, a ty nie możesz zareagować. No tak nie możesz zareagować, no bo to ja prowadzę live'a, ale chcę powiedzieć, że się nie boję tego powiedzieć wprost, bo chcę powiedzieć o zdrowiu społecznym. Bo dla mnie zdrowie społeczne to jest ta część tego zdrowia chyba najbardziej pomijanego bardzo długo w dyskusjach, a szalenie istotna. I teraz dlaczego mówię o Mateuszu? Bo miałem przyjemność być gościem na pięćdziesiątych urodzinach Mateusza. I tak sobie siedziałem i sobie pomyślałem, kurde, ten facet po raz kolejny mi zaimponował. Bo postrzegam Mateusza naprawdę jako osobę, która jest wśród moich znajomych jedną z najbardziej osób samoświadomych i skoncentrowanych na to, żeby dbać o to, co najważniejsze. I sobie pomyślałem, że grupa przyjaciół, znajomych, tak bardzo z różnych perspektyw, która pojawiła się na tych e, urodzinach, po to, żeby celebrować, wypomnieć, to jesteś starszy, pięćdziesiąte urodziny, nie tak jak my młodziki, jeszcze nie mamy tego wieku. E, ten piękny, piękny wiek, sobie pomyślałem, kurde, bo chyba o to chodzi. O to chodzi dokładnie ze zdrowiem społecznym, aby być w stanie zbudować przestrzeń i osoby, które ci dobrze życzą. I to jest chyba coś, o czym my faktycznie bardzo często zapominamy. Ja mam alergię na hasło networking. Ostatnio też byłem na jednej z konferencji, bardzo ważnych konferencji dla mnie branżowych, czyli M P Power Awards, rozdanie nagród w branży eventowej, ponieważ faktycznie jestem integralną częścią wydarzeń, najczęściej firmowych, z perspektywy realizowanych wystąpień, więc tam się pojawiam. Faktycznie było tak, że było kilka lat, kiedy się nie pojawiałem, teraz się pojawiłem, co w ogóle było szokujące, bo część osób było przerażonych, że się tam pojawiłem, w sensie tacy starzy ludzie tutaj przychodzą. Ale to już nie o tym. Natomiast spotkałem jedną ze swoich koleżanek, która powiedziała: Boże, jak ja nie lubię takich imprez, ale muszę iść ponetworkować. Ja sobie tutaj pomyślałem, Jezus Maria, dlaczego my tak bardzo spłyciliśmy pojęcie networkowania do pojęcia pod tytułem wcisnę ci moją wizytówkę i pogadamy o tym, jaki zrobimy biznes. No nie, bo network dla mnie jest faktycznie bardzo ważnym elementem zdrowia w takim rozumieniu, że networking dla mnie tam faktycznie jest Maciek Filipkowski, a właściwie najbardziej Aster Papazian, bo to on jakby to najczęściej mówił. Aster Papazian, czyli fantastyczny facet, pływak zawodowy, który dzisiaj jakby robi dużą karierę biznesową. On się najbardziej znany z tego, że jest właścicielem, a właściwie współwłaścicielem firmy Proud, czyli producenta sprzętu fitness, a wcześniej był przez lata dyrektorem sprzedaży w korporacjach. Ja go poznałem jeszcze w Dellu. I Aster mówi bardzo mocne takie rzeczy, które powtarza, dlatego mi się skojarzyło z Maćkiem Filipkowskim, bo Maciek z nim pracował, więc je po, po nim powtarza. W związku z czym, że network składa się z dwóch słów, net i work. Net w rozumieniu, że musisz mieć sieć i work musisz nad nią pracować. I pracować nad nią, moim zdaniem, nie polega na tym, żeby raz na jakiś czas się odezwać, być w top of mind osób, które mogą ci pomóc. Tylko praca polega na tym, że otaczasz się ludźmi, którzy życzą ci dobrze. Ale żeby oni ci życzyli dobrze, po pierwsze musisz, a, trochę na to zasłużyć. I akurat wierzę w, tej, w tym obszarze, że nie ma nic za darmo. Czyli musisz po pierwsze pokazać się, że jesteś osobą e, godną zaufania, że dbasz o tę relację, że w momencie, w którym potrzebujesz pomocy, umiesz ją przyjąć i w momencie, kiedy inni potrzebują pomocy, umiesz jej udzielić. E, I to są chyba takie rzeczy, które my bardzo rzadko z perspektywy pracy nad relacjami mówimy trochę o tym, że tak <laughs> naprawdę na koniec dnia to jest to gotowość do udzielenia pomocy bez perspektywy krótkoterminowego zysku. Ja nie wierzę trochę w pełną bezinteresowność, bo ja wierzę, że coś takiego jak na przykład helper hype tak zwany, czyli jakby W momencie, w którym udzielamy komuś pomocy, to się wydzielają jednakże pozytywne emocje, endorfiny, które jakby powodują, że jest nam dobrze w tym, że mogliśmy zrobić czymś dobrego, więc to faktycznie nie chcę jakby w związku z tym dezaktualizować, nie, znaczy nie dezaktualizować, de, obniżać wartość, dewaluować, o, dewaluować e, bezinteresownej pomocy, e, w takim sensie, że ona moim zdaniem jednakże jest bardzo ważnym elementem. I dlaczego o tym wszystkim cały czas właściwie trochę tak e, e, mówię, wyrzucając taki pewnego rodzaju strumień myśli i świadomości, bo wracając do Mateusza, jego urodzin, ja naprawdę siedziałem tam. Ja kocham być obserwatorem na wydarzeniach. To akurat wynika z mojego, z mojej introwersji. I sobie patrzyłem i mówiłem, Boże, jakie to jest fajne. To są tak różni ludzie, z tak różnych etapów życia. A jeżeli można powiedzieć o tym, co ich wszystkich łączy, to miałem głębokie przekonanie, że oni, do, że oni dobrze życzą. Że tam nie ma zawiści, tam nie ma zazdrości, tam nie ma tego, że pojawiłem się tutaj, bo <clears throat> dobrze być u Mateusza, żeby się pokazać. Ja miałem takie przekonanie, że wszyscy są dokładnie po to, że po prostu chcemy z nim być. I to jest chyba coś najpiękniejszego na świecie z perspektywy zdrowia społecznego. I teraz wracając do tego, od czego zacząłem, czyli od dyskusji między siłą a zdrowiem, to ja bym chciał, po pierwsze, żebyśmy mówili o zdrowiu więcej niż o sile. I to jest chyba dla mnie ważne, w takim sensie, że jak myślę sobie na przykład o mentalnej stronie, to my częściej i łatwiej nam przychodzi rozmowa o sile mentalnej niż o zdrowiu mentalnym. Bo to zdrowie to jest w ogóle ciekawe, że nam się bardzo mocno kojarzy z brakiem choroby. I siła była takim do tej pory elementem, które powodowało, no wiesz, Wojtek, ja mówię z perspektywy na przykład swojej, czyli z perspektywy psychologicznej i w dużej mierze psychologii sportu. Teraz znowu mamy rok ważny, czyli przed, przedigrzyskowy z perspektywy zimowych Igrzysk Olimpijskich. To jak przychodzą zawodnicy, to oni mówią, wiesz Wojtek, chciałbym się wzmocnić przed igrzyskami. Ja mówię, ej, czekaj, ale dlaczego właśnie to wzmocnienie jest takie ważne? I do mnie to dotarło i teraz będzie, e, jesteś, zbliżamy się do wyjaśnienia mojego procesu myślowego z tym aspektem, co ci nie zabije, to cię wzmocni.
Bo my faktycznie przeceniamy rolę odporności i nie nacen-, nie doceniamy roli elastyczności. I mam takie absolutne przekonanie, że chyba to, co mnie w ostatnim czasie najbardziej poruszyło, to niedoceniona funkcja elastyczności, która pojawiła się właściwie do tej pory tylko i wyłącznie z perspektywy fizjo, czyli z perspektywy zdrowia psychicznego, zdrowia fizycznego. W zdrowiu fizycznym już chyba dużo rozmawiamy o naszym organizmie. Mam na myśli trening tego organizmu z perspektywy budowania elastyczności. Tak? Znaczy to, jaką, nie wiem, w tej chwili, na, na jakim, że tak powiem, górce popularności jest pilates. Czyli jednakże trening ukierunkowany na budowanie faktycznie sprawności i siły mięśni głębokich, ale jednocześnie przy bardzo dużej dbałości o mobilność organizmu. Joga, która w dużej mierze jest oparta o flex i o faktycznie naszą właśnie mobilność organizmu. I mimo tego, że w niektórych odmianach dalej jest bardzo siłowa, w niektórych jest bardziej duchowa, ale to jakby już pewnie czwartego elementu zdrowia, czyli zdrowia, zdrowia duchowego, obiecuję, że cię już nie będę wprowadzał, bo, bo to trochę nie jest, ale odkrywamy, że mobilność jest ważnym elementem funkcjonowania. I teraz chcę powiedzieć o, tej, o tym zdrowiu psychicznym. E, jego fundamentem, i teraz zacząłem sobie sięgać trochę przez ten tydzień do różnych teorii. Jednym z najważniejszych elementów, który był poruszany w, e, przepraszam bardzo, w psychologii, zawsze był, była elastyczność, była zdolność reagowania, była gotowość do zmiany punktu widzenia, opinii, do reagowania zgodnie z e, potrzebą e, sytuacyjną. Profesor Mądrzycki e, to jest ten facet, to jako znowu mogę powiedzieć anegdotę, u którego egzamin z psychologii osobowości zdawia, zdawałem osiem razy. E, nie szło mi. Już miałem takie przekonanie, że e, umiem wszystko. On dalej potrafił mnie e, oblać. E, I zdałem, mam przekonanie, i skończyłem studia tylko dlatego, że świętej pamięci już dzisiaj profesor Mądrzycki po prostu zmarł w momencie, w którym miałem podejść do kolejnego egzaminu i wtedy, pamiętam, mnie egzamin, egzaminowała już pani Halina Kolańczyk, Alina chyba Kolańczyk i e, nawet postawiła mi z tego finalnie, co pamiętam, czwórkę plus. E, chcę <laughs> bardziej mówić nie e, o pani Kolańczyk, e, która w ogóle to jest ciekawa historia, jak już w końcu mnie przypuścili na psychologię i zdałem ten egzamin z psychologii osobowości, to później się spotkaliśmy na studiach doktoranckich.
E, I ona spojrzała na mnie, Wojtek, z czego robisz doktorat? Powiedziałem, z psychologii osobowości. Ona powiedziała, Boże, po co ci to? E, ale to było kilkanaście lat później, nieważne. Bardziej chcę powiedzieć o innej rzeczy, a mianowicie on napisał jedną ze słynniejszych książek, a mianowicie psycholo- e, Osobowość jako system tworzący i realizujący plany. E, I tam jednym z elementów zdrowego systemu była gotowość do modyfikacji planu w momencie, w którym wymaga tego rzecz. I ja bym chciał, żebyśmy dzisiaj, jak na przykład mówimy o, o kimś, że nawet z perspektywy seriali, ale ty masz zajebiście silną psychikę, to żebyśmy nie mówili o sile tylko i twardości, że jesteś twardy, ale żebyśmy więcej, dzień dobry, doceniali elastyczności. Elastyczności z perspektywy gotowości na wchodzenie i wychodzenie ze stanów emocjonalnych. E, tak, w ogóle zdrowie mentalne ma dwa wymiary, znowu jakby to nazwijmy to emocjonalne jedno, a drugie to jest dokładnie jakby w zakresie procesów myślowych i umysłowych. E, ale znowu, dobra, chciałem znowu wejść w, jakiś, w jakąś uliczkę, która nas do niczego dobrego nie doprowadzi, nieważne. Żebyśmy mieli tą gotowość na to, żeby być bardziej elastycznym i wchodzić w pewne procesy, żeby umieć się pobudzić emocjonalnie i wyciszyć, czyli żebyśmy umieli przetworzyć emocje i nie trwać w nich w nieskończoność, e, żebyśmy mieli świadomość, skąd one się biorą. I teraz przechodząc do zdrowia e, społecznego, i chciałbym, żebyśmy w ogóle, bo to chyba to jest taki w ogóle mój kolejny pomysł na wasze, na Power Walki z wami, żeby trochę więcej rozmawiać o tym zdrowiu społecznym, to żebyśmy mieli większą elastyczność. Elastyczność związaną z tym, że dbałość o relacje może być flex. Bo dla mnie zdrowie społeczne to jest gotowość zbliżania i odpuszczania. To jest gotowość do tego, żeby w relacjach być bliżej lub dalej z poszczególnymi ludźmi w zależności od sytuacji. Bo moim zdaniem to, co bardzo mocno utrudnia nam zdrowe funkcjonowanie społeczne, w społeczeństwie, to są sztywne ramy. Sztywne ramy typu, nie wiem, masz odwiedzać babcię raz w tygodniu, a z mamą musisz rozmawiać codziennie. Jeżeli masz taką potrzebę i dla twojej relacji to dobrze działa, to jest okej, ale ja myślę sobie, że też doceniajmy takie relacje, w których je rozluźniliśmy bliskość z powodu tego, że nie wiem, bliskość formalną, czyli rzadziej do siebie dzwonimy, rzadziej się spotykamy, ale jednocześnie utrzymaliśmy bliskość emocjonalną, czyli nawet jak dzwonimy po pół roku, to umiemy Wejść w dwie gotowości, czyli w gotowość do udzielenia pomocy i przyjęcia pomocy. Oczywiście nie, nie mam na myśli, że ktoś nie odzywał się bardzo długo i nagle dzwoni, hej, pomóż mi skosić trawnik albo, nie wiem, przebudować działkę. Mam bardziej na myśli taką pomoc relacyjną, bli- związaną z bliskością, przegadania czegoś, otworzenia się e, i żeby ona faktycznie była względnie stała. E, stała nie znaczy oczywiście sztywna, tylko stała w rozumieniu elastyczna, czyli żeby gotowość nie zmieniała się w zależności od bliskości i ilości kontaktów. I to właściwie już mógłbym zakończyć dzisiejszy Power Walk, ale pomyślałem sobie, że chciałbym Was zaprosić do jeszcze jednej rzeczy. Przed Wami weekend. I nie, że chcę Was zachęcić do tego, bo w końcu jesteście, jesteście power walkerami, czyli osobami, które dbają o to, żeby aktywnie spędzać czas, ale chciałbym Wam bardzo, bardzo, bardzo polecić serial na Netflixie cztery sezony. Oprócz tego, że jest po prostu fantastycznie zbudowany koncept tego, że mamy osiem odcinków, po dwa odcinki na wiosnę, dwa odcinki na lato, dwa odcinki na jesień, dwa odcinki na zimę. Absolutnie barwny, zjawiskowe postacie. Znaczy nie wiem, czy można zbudować piękniejszy scenariusz, czyli wsadzić cztery pary dojrzałych ludzi i poprowadzić ich przez rok różnych zmian, przebojów w dojrzałych relacjach. W dojrzałych relacjach między przyjaciółmi, w dojrzałych relacjach między samym sobą, w dojrzałych relacjach z, e, w związkach. Przepiękna soczewka. Absolutnie zjawiskowo porusza element zmiany, zmiany emocjonalnej, bliskości, trwałości relacji, pięknych emocji, które się uwalniają i z którymi umiemy sobie poradzić lub nie. Absolutnie doskonały. A to wszystko w bardzo lekkiej formie. Nie jest to oczywiście serial w żaden sposób edukacyjny, ale dla mnie jeden z top seriali ostatnio. Nie przebił jeszcze Ogrodnika, którego też bardzo mocno pole-, po-, polecam, ale to zupełnie inna historia, eee, czyli dla tych, którzy lubią kryminały. No to co? Właściwie mogę powiedzieć, że dzisiejszy Power Walk mogę uznać za odbyty. Przypominam, mamy nowego papieża. Eee, i nawet ci, dla których ta wiara nie jest jakąś ważną osobą, myślę, że tą e, wiadomość muszą e, w, jakoś w pewien sposób wziąć pod uwagę w tym, że ona będzie miała istotny wpływ na jednakże kształt świata.
Bo to jest bardzo ważna osoba. Liczmy na to, że będzie to papież maksymalnie inkluzywny i dbający o to, żeby zdrowie fizyczne, emocjonalne i społeczne było oparte nie o budowaniu sztywnych ram, tylko elastycznych systemów. I tego sobie i Wam życzę. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za kolejny piątek. Widzimy się za dwa tygodnie w piątek. Nie obiecuję, że będę mówił w sposób bardziej uporządkowany, bo nie umiem. Bo po prostu spotykam się z Wami i to bardzo sobie cenię, jako z ludźmi, którzy mam przekonanie, że są gotowi na to, żeby przyjąć trochę strumień świadomości mój, który nie jest najbardziej uporządkowany. Ale dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Dziękuję, że poświęcacie swój czas i pewnie Mateusz w pewnym sensie straszy mnie tym, że się spotkamy na spotkaniu na żywo, a ja nie mogę się go doczekać. I straszy się w wielkim cudzysłowie, czyli namawia mnie do tego, żebyśmy pojechali na kolejny meeting razem. Mam pewnie dużą gotowość i chęć poznania Was. I to pytanie, od którego zacząłem, co u Was, nie jest tylko takim rzuconym w przestrzeń, ale czymś, co naprawdę ma mnie interesuje. Pozdrawiam serdecznie. Fantastycznego tygodnia.